Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Jest kolejny vlog, jest sobota i jest godzina chyba dziewiąta trzydzieści, jakoś tak. Ja wstałam, wyszykowałam się, e, musiałam oczywiście zrobić tylko tutaj część pielęgnacji. Na czoło, słuchajcie, nic sobie nie dawałam, żeby w razie czego nic mi tutaj nie poleciało. Tu mam nadal to i wiecie, co ja wam powiem? W kamerze wygląda to dużo bardziej wyraźnie, dokładnie tak jak jest z brwiami, a w rzeczywistości wygląda to lepiej, ale i tak mnie to drażni i chyba już wiem, skąd to mam, bo ogólnie wczoraj, słuchajcie, nie mogłam zasnąć, myślałam ciągle o tej mojej skórze, że coś mi tutaj nie pasuje i zaczęłam analizować, co użyłam innego, bo ogólnie nie chodzi mi tylko o to, ale ogólnie gdzieś tutaj mi coś wyszło, tutaj, wiecie, takie niby hormonalne takie zmiany, ale mówię, coś nie, coś mi tu nie gra. I e, tutaj, o, widzicie? I stwierdziłam, że jest jedna, jedyna rzecz, którą użyłam teraz kilka razy i za każdym razem po użyciu tej rzeczy, zaraz wam powiem, jaka to jest rzecz, właśnie takie rzeczy mi się działy. Także nie będę do tego, będę teraz, um, zostawię tą skórę bez używania tej maski. I właśnie Wam powiedziałam i zobaczymy. Jest to maska, słuchajcie, którą dostałam w kalendarzu adwentowym. Jedna z tych droższych masek. Ona jest niby oczyszczająco nawilżająca i wydaje mi się, że to ona sprowadziła moją skórę do tego, co mam teraz, ale oczywiście dam Wam update teraz, jak nie będę używać. E, dzisiaj będzie w ogóle bezmaseczkowo. Muszę, bo chyba nie mam już żadnej maski w, w kremie. Muszę zobaczyć, bo nie mogę nakładać masek w płachcie z wiadomych przyczyn, a wszystkie te, które miałam w tubkach, chyba zużyłam. E, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze zobaczę tutaj w moich zakamarkach, ale może moja skóra potrzebuje takiego <clears throat> oczyszczenia, że wiecie, tu będę tylko używać płynu do mycia buzi i, i tyle. Ale zobaczcie, od razu lepiej człowiek wygląda. Dobra, e, więc rano skończyłam, dokończyłam tylko książkę, którą e, zaczęłam wczoraj. Teraz sobie znalazłam nową serię, znaczy nową serię, dopiero są dwa tomy, ale jest to o pani agentce, która współpracuje z psem czarnym labradorem, on jest jej towarzyszem. Nigdzie nie widziałam recenzji tych książek, nigdzie nie widziałam polecajek, po prostu e, wyskoczyła mi, weszłam na Legimi i patrzyłam w nowościach i właśnie przykuła mnie układka, tylko już drugiego tomu z Labradorem, więc mówię, o, coś ciekawego. Weszłam na pierwszy tom, oceny ma chyba siedem i pół na dziesięć, także całkiem, całkiem okej. Książki nie są też długie i są, tak jak mówię, dwa tomy, także dzisiaj pewnie zrobię jeden tom i zobaczymy, jak będzie, czy uda mi się jutro po pracy zrobić drugi, bo możliwe, że jeżeli dzisiaj będę szybko <laughs> czytać, to przeczytam półtora tomu, może się uda. No, a plany na dzisiaj są takie, że moje chłopaki jeszcze śpią obaj. Próbowałam wziąć młodego na dwór, nie ma w ogóle opcji. dziewiąta trzydzieści, oni śpią. Dobra. W sumie oglądaliśmy pół na pół filmy do chyba drugiej rano.
Ja <clears throat> czuję się taka wypoczęta, nie mogę ćwiczyć i troszeczkę mnie nosi, więc stwierdziłam, że chyba pójdę sobie na Ciucholandię. Już nie byłam chyba trzy tygodnie, jak się nie mylę, cztery tygodnie. Nadal nie jestem przekonana na sto procent, w, w czym chcę iść na imprezę za tydzień, więc stwierdziłam, że może pójdę, zobaczę. Chciałabym dalej kupić sobie jakiś golfik, bo jeszcze jednak ta zima jest, a wiadomo, nie chcę kupować w nowych sklepach, no bo te ceny, może uda mi się znaleźć coś tańszego w jednym, bo ten drugi, jak byłam ostatnio, to ceny mnie po prostu przeraziły. Ale zobaczymy. Poza tym mam ochotę na kawę z McDonalda, więc e, tak muszę zejść na dół, że tak powiem, e, z górki po tą kawę, więc już kawałek kroków w lewo i mam te ciuchy, także zobaczymy. Wrócę do Was i dam Wam znać. Później też będziemy jechać do Bedford. Mam nadzieję, że się nie rozpada. Dla młodego, żeby się wybiegał porządnie. I też ja chciałam zajechać do Home Bargains na sól na plecki. Tak. W Kempston zazwyczaj jeździmy do dużego Home Bargains, ale właśnie w Bedford jest też taki mniejszy, który jest dosłownie trzy minutki od parku, więc tam możemy się zatrzymać i zrobić zakupy. Jeżeli chodzi o brwi, słuchajcie, jestem nadal zachwycona. Czuję się jak inna kobieta i moja samoocena z jeden, jeden na dziesięć wskoczyła na mocne cztery na dziesięć, także super. I właśnie wczoraj jeszcze rozmawiałyśmy, że jeszcze jakbym usta zrobiła, to w ogóle była petarda, bo jednak moje usta są no nie za ciekawe, nie oszukujmy się, i są no, tutaj mniejsze, tutaj są większe, są bardzo, no nie są równe, no i tak właśnie rozmawiałyśmy, że faktycznie i kwasik by się przydał i no kolor, nie oszukujmy się, one też nie mają jakiegoś ładnego koloru, ale to może kiedyś, bo na razie powiem Wam, nawet można by było uzbierać pieniądze, ale jednak zabiegi przy ustach są bardziej bolesne, nie oszukujmy się. Także to jest największa rzecz, która mnie stopuje w tym, żeby coś z tymi ustami robić. Może kiedyś, nie mówię nie, ale na razie musi wystarczyć to, że wyglądam jak wyglądam, po prostu. Dobra, idę, trzymajcie kciukasy, żebym wróciła z jakimiś fajnymi rzeczami. Kochani, jestem chwilę później tak naprawdę. Z jednej strony zadowolona, z drugiej nie bardzo. Czemu jestem nie bardzo zadowolona? Słuchajcie, że idąc po drodze stwierdziłam, a wezmę sobie kawę ze Starbucksa, ponieważ, nie ze Starbucksa, marzy mi się Starbucks, z Greggsa, ponieważ ostatnio piłam tam bardzo, bardzo dobrą kawę. Ale w Greggsie było tyle ludzi, że mówię, pierdzielę to, po drodze jednak zajdę do McDonalda i tam kupię kawę. Słuchajcie, ja idę po drodze, próbuję sobie zamówić kawę na apce, a się okazuje, że nie mają syropów do kawy. Także mieli tylko zwykłe latte. To ja już sobie już wolę zaraz kawę w domu zrobić, a później może uda się po drodze kupić jakąś inną. No ale się rozczarowałam. Ale jeżeli chodzi o Ciucholandy, poszłam do dwóch z trzech, ponieważ jak zwykle poszłam do tego pierwszego, który ma naprawdę spoko ceny. Poszłam do drugiego, w którym już ceny były dwa i do dwóch i pół raza droższe, za rzeczy gorszej e, quality, a w tym trzecim bardzo rzadko coś mi się podoba, więc stwierdziłam, że nie chce mi się łazić.
Ale mam kilka rzeczy, słuchajcie, i to naprawdę w fajnych cenach. Wydałam chyba dwanaście, dziewięć, dwanaście. Basta. Na dół, zejdź. Aha, tu będziesz siedział. E, wydałam dwanaście dwadzieścia dziewięć, a mam siedem rzeczy, tak? Jeden, a nie, poczekajcie, bo siódma to jest chyba... Um, Buster! Proszę cię, kochanie. Chcesz być w filmie? E, jeden, dwa, trzy. Nie wiem, co to znaczy exchange, słuchajcie. No niby jest siedem rzeczy, ale jedna... <laughs> Nie wolno dawać buziaków na antenie, Buster, bo się ludzie zgorszą, że pies po... Chciałam powiedzieć po mordzie mnie liże. E, poczekajcie, może was przestawię trochę, żeby on tak nie przeszkadzał nam. I e, pokażę wam na szybko, e, co udało mi się zdobyć. Buster, proszę! Down, już, zejdź na dół. Na dół. Idź do daddy. Go to daddy, baba! Słuchajcie, on teraz nie pójdzie. On teraz nie pójdzie. To jesteś śmieszny. Śmieszny jesteś. Jedną z rzeczą jest firma George, to jest chyba Asda. No nie mogę, bo jego pysk jest tym. No idź. Zejdź. Basta, zejdź. Down. Już, idź. <laughs> Basta, idź. Chodź, chodź. Zejdź. Buster. <laughs> Poczekajcie. Przepraszam Was za te usterki, ale musiałam się troszeczkę potulić z moim psem. Więc wracając do tematu, kupiłam sobie kolejny jumpsuit. E, powiem Wam, że przypomniało mi się, kiedy kupiłam go, że mam jeden z Temu, ale on jest z innego materiału, a ten jest taki trochę imprezowy, powiem Wam. I <clears throat> co mi się w nim spodobało, to właśnie to, że ma tutaj, o, takie wstaweczki, które nadają mu, wiecie, takiej fajnej, em, że nie jest zwykły taki czarny, że tak powiem, ale jest na ramionczkach, mm, więc to jest taki troszeczkę minus, ale jak pamiętacie, kupiłam sobie ostatnio e, srebrną, taką czarną z brylancikami narzutę, więc do tego by też super to pasowało, tak myślę. E, poza tym to jest też fajny po prostu na codzienne wyjście do jakiegoś pubu, a cena, słuchajcie, tego była dwa funty. Dwa funty. Tutaj nie widać, żeby cokolwiek było noszone. Dwa funty to jest osiem dziewięć złotych e, i jest on długi, także będę sobie sprawdzać. I stwierdziłam, że nagram Wam taki filmik, mierzymy ciuchy na imprezę. Wyszykuję sobie kilka kreacji, które myślę mogłabym założyć. Ustawię kamerę i przymierzymy sobie. Myślę, że z tą kamerą będzie mi to dużo łatwiej zrobić niż właśnie z poprzednią, e, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że to wszystko jakoś wyjdzie. Nie będę robić tego dzisiaj, bo dzisiaj jest sobota, wiecie, ostatni dzień e, mojego wolnego, także nie wiem, czy tak aż bardzo chce mi się wszystko e, tutaj szykować, gdzie myślałam właśnie w środę po pracy wyszykować wszystko sobie na, na wiecie, tutaj na dół znieść. Wstanę w czwartek rano i tak nie będę mogła jeszcze ćwiczyć, bo tak z tydzień chciałabym się um, Dostosować jednak do tego, żeby się nie pocić, a ja jak biegnę, to biegnę, wiecie, full speed. E, I w czwartek rano, bo wątpię, żeby były nadgodziny niestety, wstać i na spokoju nagrać Wam właśnie różne stylówki, e, w czym mogłabym iść na imprezę. Tak myślę, będzie lepiej zrobić to osobno. Więc to jest jedna, słuchajcie, rzecz. Drugą rzecz wzięłam sobie z wieszaka ostatniej szansy i ona była na przecenie z sześciu funtów na dwa i jest to zwykła, najzwyklejsza w rozmiarze dwanaście. To były, body są w czternastce, a to jest w size dwanaście. Jest to zwykła sukienka z New Looka, ale taka już na lato. Bardzo spodobało mi się jej tutaj e, ramionczka, że tak powiem. I po prostu zwykła, najzwyklejsza z gumką tutaj e, sukienka w takim właśnie, o. Kurde, za dwa funty na lato, jeżeli takie w ogóle będzie w tym roku. O Jezus, super będzie. Nie wiem, powiem Wam, przeraża mnie to, że w tym roku tego lata znowu nie będzie tak jak w poprzednim. I pamiętajcie, ja bardzo lubię bardzo duże ciepło, także takie lato, co było tu, to, to nie jest dla mnie. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, jest to koszula za dwa funty z New Looka też. I wzięłam sobie, bo ostatnio pokochałam grochy, słuchajcie. Nie wiem, czy pamiętacie, yy, też ostatnio jak byłam w Holandii, kupiłam dokładnie z takiego samego materiału jumpsuit, jumpsuit. Dobrze mówię? Właśnie też taki yy, w jednym tym. I nie wzięłam tego z myślą o tym, ale właśnie z myślą o tym, że wiecie co, często jak ja robię tury te publiczne dla ludzi, to ja bardzo lubię wtedy wyglądać trochę lepiej, coś innego ubrać niż taki zwykły cardigan. I takie koszule sprawdzają się super, są przewiewne i fajnie wyglądają do jeansów, nie trzeba się, wiecie, jakoś stroić. I ona kosztowała dwa funty z czterech pięćdziesiąt dziewięć. Także tu już mamy trzy rzeczy. Kolejną rzeczą jest to bluzka, <laughs> która strasznie mi się spodobała. Ona jest w rozmiarze dwanaście była albo czternaście, nie jestem pewna, bo jest dość szeroka. Firma D F Young. E, cena jej, słuchajcie, to było dwa funty. Jest napisane medium, także nie wiem, jaki to był rozmiar. Ale to jest taka oversize'owa bluzka z kapturem. One w ogóle nie są zniszczone. A co mi się w niej podoba, to jest ten napis. Napis mówi: Not interested to become what you call normal. Czyli nie jestem zainteresowana, żeby być kimś, co wy nazywacie normalnością. Wiecie, nigdy normalna nie będę, nigdy nie będę panią klasyczną, czterdziestolatką w blond włosach, marynarce i ładnych spodniach na kant. Oczywiście nie mówię, że to jest złe, nie, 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 żeby znowu zaraz ktoś mnie źle nie odczytał, ale ja tak widzę taką czterdziestolatkę. Ja jednak jestem troszeczkę inna, na pewno nie jestem normalna, jestem kolorowym ptakiem, więc jak zobaczyłam to, To po prostu się zakochałam, bo to jest przekaz ode mnie. E, że nie będę nigdy normalna i nigdy nie będę w takim standardowej czterdziestce. Stety albo niestety. Także tu już mamy jeden, dwa, trzy, cztery. Aha, wiem, tak, jeszcze mam dwie rzeczy, także sześć rzeczy kupiłam. Ostatnią, która najbardziej mi się w sumie podoba i która zwróciła moją uwagę, będzie ostatnia. I druga, druga, piąta rzecz jest to firma Rodham of Scotland. Nie wiem, kosztowała mnie dwa funty i jest to zwykła czarna marynarka, ale nie z takiego materiału, jak są garnitury, tylko bardziej z takiego, um, nie wiem jak to powiedzieć, lekkiego materiału i ona jest dłuższa, więc też stwierdziłam, że będzie fajnie wyglądać nawet do jeansu, yy, nawet wiecie, zwykła biała bluzka pod spód i na przykład takie coś, żeby wyjść gdzieś do ludzi, żeby wyglądać właśnie trochę normalniej. A ostatnia rzecz, którą kupiłam, w ogóle i dla mnie to jest szok, że wydałam za to dwa, ile? dwanaście dwadzieścia dziewięć, czego trzydzieści p to była e, reklamówka, tak? Czyli wydałam jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć na ciuchy, na sześć ciuchów, czyli dwa funty średnia. Wow! To jest ta bluza, która jest w ogóle, ale to w ogóle nie zniszczona. Jest to um, Next Authentic Quality Vintage Wear. E, I ona była, słuchajcie, e, za trzy funty. Wcześniej była cztery trzydzieści i była przeceniona na trzy funty. Nie wiem, dlaczego jej nikt wcześniej nie wziął, słuchajcie. W środku ma misia. Jak widać, nic nie jest zniszczone. Nic, nic, nic. Bluza ma taki kolor. Będzie fajnie wyglądać do moich jasnych włosów. I jest po prostu taką bluzą. Zobaczcie. Ale no po prostu super wygląda, naprawdę. I bluzę wzięłam w rozmiarze czternaście. Zobaczmy, czy jest dobra. Dobra, nieważne, że mierzę na, na golf. Także trochę mnie ciśnie tu w rękach, Wam powiem od razu. Ale też jak będę nosić tą bluzę, to nie na golf, yy, tylko na yy, koszulki. Ale fajnie, wydaje mi się, że w takim jasnym szarym jest mi całkiem yy, sympatycznie. Ale tu aż widzę, jak mi buła rośnie, słuchajcie. E, także na pewno nie pod grubszego rodzaju sweterki. Więc takie moje zakupy. Już się Wam pokazuję z powrotem. E, jestem zachwycona, powiem Wam. Poczekajcie, teraz tego nie ściągnę, bo się na, na tym zastopowało. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona. Wizyta była krótka, acz intensywna, więc fajnie. E, moje chłopaki nadal śpią, chociaż jak przyszłam, to paster chciał wyjść. Ale co Wam chciałam powiedzieć, słuchajcie, nigdy nie byłam jakąś super wielką fanką e, Eurowizji, żeby śledzić ją jakoś wcześniej i tak dalej, ale jakoś w tym roku Jakoś tak mi się to wyświetliło i teraz tak troszeczkę sobie wczoraj w nocy wyśledziłam. I słuchajcie, włączcie sobie piosenkę na Eurowizję z Malty. Moim zdaniem to jest winner tegorocznej Eurowizji. Wysłali tam po prostu dla mnie królową, po prostu queen. E, muzyka jest skoczna, jest taka bardzo, bardzo um, do tańca, bardzo, bardzo mi się spodobała. I w tym roku też jestem bardzo zadowolona, słuchajcie, jak jakoś nie jestem wielką fanką Justyny Steczkowskiej, tak jak zobaczyłam piosenkę, z którą ona pojedzie na Eurowizję, bo ona wygrała polską e, preselekcję, to naprawdę jestem zadowolona i uważam, jak na Eurowizję, na to, żeby zrobić jakieś tam show na tej Eurowizji, to naprawdę wypadnie bardzo, bardzo dobrze i nie będzie siary ani wstydu. Jak pamiętacie, w tamtym roku z Bianką było, Bianką, Blanką, nieważne, różne były głosy, chociaż ja piosenkę solo akurat osobiście lubię i sobie nieraz włączam, jak myję naczynia i sobie solo, solo, także wiecie, ale ja też nie jestem, ja jestem troszeczkę kuku loko, um, ale tak, uważam, że Steczkowska ma bardzo super piosenkę. Szczerze Wam powiem, nie wiem, kto też tam startował i jaka była konkurencja, także też nie mogę powiedzieć, że zasłużenie ona wygrała, ale patrząc na jej piosenkę uważam, że jest bardzo, bardzo fajna. Oczywiście jak zawsze czekam w komentarzach poniżej, żebyście mi pisały, czy Wy też się zgadzacie i dajcie znać, czy słyszałyście Maltę. Jak nie słyszałyście, to o, wysyłam Was na YouTube'a. Naprawdę, jest super. Idę, słuchajcie, zacząć czytać w końcu moją książkę, a z Wami widzę się później. Papatki! Kochani, jest po południu, znaczy po południu, jest godzina czternasta jakoś tak. Widzicie, pogoda jest tragiczna, ale rano nie było, nie padał deszcz, więc mówimy, jedziemy. I w momencie, kiedy wsiedliśmy do auta, chwilkę później już zaczęło padać, ale jako że już byliśmy w aucie, Buster był bardzo zadowolony, że gdzieś jedziemy, to stwierdziliśmy, jedziemy. Trudno, jesteśmy w Anglii, deszcz jest tutaj normą, także jedziemy w deszczu. Pomimo tego, że Buster deszczu nie lubi, to jest bardzo podekscytowany, że idziemy na spacer. Kochani, witam się z Wami już na koniec. Jest wieczór, jest godzina dokładnie siedemnasta czterdzieści pięć, ja się zaraz idę kąpać, ale dopiero co wróciliśmy do domu tak naprawdę, także muszę czekać na gorącą wodę. A co nam się zeszło? Widzieliście dosłownie kawałeczek, jak dopiero co zaczęliśmy nasz spacer. Bałam się wyciągać z tej kamery, bo powiem Wam szczerze, że nie wiem, jak ona jest, jeżeli właśnie chodzi o używanie jej na deszczu. Także muszę najpierw poczytać, zanim zacznę ryzykować. Później pojechaliśmy do Starbucksa i kochani, udało mi się kupić moją Starbucks Velvet, Pistachio Velvet Latte, widzieliście na Instagramie. I powiem Wam, że jest mega podobna do White Mocha, czyli tą kawę, której ja piję normalnie. Faktycznie jednak ta biała czekolada jest, jakby dozuje, to jest ten smak tego, tej całej pistacji. W każdym bądź razie bardzo, bardzo dobra kawa. E, przepyszna była. Także po kawie po, poszłam do Home Bargains e, i słuchajcie, kupiłam bardzo mało rzeczy, kilka dosłownie. Kupiłam sobie e, kabel. Potrzebowałam taki kabel z trzema końcówkami, żeby sobie wymieniać, bo mam jeden na dole, a chcę mieć też jeden na górze. Właśnie jeden do Kindla, drugi do iPhone'a, trzeci na przykład do kamery, do słuchawek, do różnych innych, także potrzebowałam taki kabel. E, wzięłam młodemu paczkę mieszaną różnych em, kurczakowych, naturalnych treatów. E, I ma tutaj właśnie filety i małe kości. E, wzięłam mu też takie steak slices. Tak, wszystko dla ciebie. I wzięłam mu kotek e, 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 łosoś ryba, kotek e, ser. E, wzięłam mu też e, kaczkę taką. Jeżeli chodzi, a, a, jeżeli chodzi o te patyczki, wzięłam mu też beef. E, kolejny łosoś, e, kurczak i trawa. I kolejny łosoś. Te są jego ukochane przysmaki, których nigdy, nigdy nie odmawia. I właśnie mi tutaj stoi, także musicie mi wybaczyć. Chcesz jednego, tak? Tak, jesteś głodna? A obiad ci dałam. Od razu jak przyszliśmy. Obiad nie, ale przysmaczki tak. Mhm. No już ci tam. No jak mogę mu nie dać? No jak mogę mu nie dać? Proszę. Smacznego. E, kupiłam mu też misia. Zobaczcie, jaka fajna krowa. I ona ma tu piłkę w środku. Piłkę ma krowa? Krowa dla babulki? Mega jest. Proszę, proszę. On będzie się tym bawił. E, I wzięłam mu jeszcze e, Chicken White Fish Twist Cheese. Tego nigdy wcześniej nie miał, jest to nowość Home Bargains, także wzięłam tylko jedno opakowanie, no bo nie wiem, jak mu to posmakuje. Powinno, bo on lubi i kurczaka, i rybę. A dla siebie wzięłam całe dwie rzeczy, słuchajcie. Potrzebowałam kolejnego żelu do golenia. Powiem Wam, że ten, który ostatnio kupowałam, nie wiem, czy go kojarzycie w Superdrugu, rewelacja, pachniał bosko. Ale wiecie, no nie będę specjalnie do Superdruga jechać po żel, a ja jednak wolę się golić z żelem, jest mi to, po prostu jest mi wygodniej. I teraz wzięłam ten z aloe vera. Nie wiem, czy on ma jakiś zapach, czy nie ma. Nie ma chyba. Bo oni mają te zielony i niebieski. Znaczy różowy i jakiś. Dobra, wzięłam tylko to. I wzięłam sobie, słuchajcie, firma T-Zone Skincare Spot Zapping Gel. Um, jestem bardzo, bardzo ciekawa. Niby w cztery godziny pomaga na różne tego typu spoty. Także wzięłam, zobaczę, może zadziała. To kosztowało chyba dwa funty, także bardzo tani produkt. E, niestety nie mieli soli do kąpania, ale i tak jechaliśmy do Kempston, także zaszłam tam do T K Maxa. E, Andrzej sobie kupił okulary przeciwsłoneczne, bo potrzebował na jazdę. Ja kupiłam sobie sól. I słuchajcie, w T K Maxie kosztuje chyba dokładnie tyle samo, bo zapłaciłam cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za tą dużą, a chyba w, w Home Bargains płacę cztery pięćdziesiąt, także pięćdziesiąt p różnicy, ale ja wiem, że nie każdy ma jak zajechać do Home Bargains, także słuchajcie, T K Maxx też je ma.
Ja wami lubię zrzucać trochę, na poduszce tutaj mi balansujecie i dlatego. I wzięłam w T K Maxie takie Chicken Calamari Rings, one po prostu leżały przy kasie, kusiły takie crazy mamy jak ja, więc jak mogłam nie kupić? Poczekajcie. Wiecie co? Nie wiem, jak was znowu zniżyć. Przed chwilą mi się to udało, a teraz mam na zooma ustawione. No, dobra, niech będzie zoom. E, także takie poczyniliśmy zakupy. No i co? E, jestem siedemdziesiąt procent książki już przeczytałam. Jest bardzo fajna, e, ta z pieskiem. E, bardzo dużo tam można się w ogóle o różnych treningach i różnych sposobów treningów dowiedzieć. E, w każdym bądź razie e, plan jest taki, że teraz porobię troszeczkę. Co mam tu z tymi włosami? Porobię sobie... W ogóle myślałam, zaraz wam przerwę, znaczy skończę, żeby zrobić sobie grzywkę sama i sobie sama ją obciąć. Czekajcie, jak ja to robiłam ostatnio. Już nie pamiętam, ale fajnie wyglądałam, tylko że teraz mam już piękne brwi, także teraz nie chcę. No ale czekajcie, o czym mówiłam? No chwilę porobię brylanciki, bo muszę, tak jak mówię, poczekać aż... Boże, coś mi weszło do oka. Poczekać, aż mi się ta woda... Jezu, nie mogę. Nagrzeje i wtedy kąpiel. Nie mogę mieć za gorącej kąpieli, bo nie mogę się pocić z wiadomych względów. Także dzisiaj pewnie też nie usiedzę w niej jakoś długo, ale mi coś wleciało, słuchajcie. Przepraszam Was bardzo. O Jezu. Pewnie mi rzęsa wleciała. O Boże. Przeżyję. Przeżyję. No, także... Basterek się na mnie patrzy. Matka, przestań gadać. Um, no, więc taka końcówka weekendu, słuchajcie. No i co, niestety już do pracy. Może Was trochę przybliżę, bo te włosy zrobiłam. A! Bum, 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 bum. Poka- Cały dom Wam pokazałam przy okazji, ale jest okej. No, w każdym razie uczę się, jeszcze się, słuchajcie, uczę tej kamery, ale teraz znowu jestem za blisko, ale dobra. Ehm, koniec weekendu, odpoczęłam mocno i porządnie w ten weekend, tak naprawdę e, trzy dni, gdzie mogłam spać, do której chciałam, także to jest w ogóle dla mnie success story. E, także to było naprawdę super, naprawdę fajne i tak jak mówię, wypoczęłam, jestem gotowa na nowy tydzień. Całe cztery dni nie planuję iść do domu wcześniej, ani nic takiego. E, mam prawdopodobnie cztery dni wolnego w przyszłym tygodniu, e, bo jak będą nadgodziny, to wezmę, ale jak będzie taki tydzień, jak jest teraz, to raczej tych nadgodzin nie będzie niestety. E, a jeszcze to będzie tydzień przed wypłatami, więc spodziewam się, że volume będzie takie samo, jakie jest teraz. A dlatego mam cztery dni, ponieważ jak pamiętacie, w sobotę idę na imprezę, także w niedzielę musiałam wziąć wolne, bo nie wyobrażam sobie iść na, e, do pracy po imprezie. Także tak będzie. Kończę. Dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję za wszystkie kciuki w górę, kciuki w dół, nie wiem, w cokolwiek, komentarze. Bo pamiętajmy, że wszystko nabija oglądalność. Także dziękuję. Buziaki, pa pa!